Siema, tu Kebson. Ostatnio przedstawiłem wam zapiekankę w kształcie, w kształcie pizzy z pizzerii Express Bar za dwanaście złotych, a dzisiaj mam zapiekankę z lokalu o nazwie Santos, y, tak, Santos w Lublinie, coś w stylu włoskim i ciekawy byłem zapiekanek, bo to też trochę zderzenie dwóch światów, czyli Polski i Włoch, i taką pozycję sobie wziąłem. Premium za piętnaście złotych z oliwkami, y, szynką parmeńską, bułką pszenną, piecze-, pieczarkami, serem i dodatkowym sosem pomidorowym, który był bardzo, y, pomidorowy, smaczny i intensywny w smaku, ale tego nie dałem rady aż tak dużo, wolałem sobie tego mniej i dałem sobie tego mniej, żeby skupić się na smaku samej podstawy i dodatków, bo dzisiaj nie klasyka, powiedzmy sobie klasyka wzbogacona o oliwki czarne, które wspa-, fajnie współgrały z resztą, ale tak też trzeba, y, lubić takie smaki, żeby komuś to siadło. No i do tego włoska szynka parmeńska z, z regionów Parmy, y, czyli właśnie szynka parmeńska. Szynka parmeńska robiona jest z udców wieprzowych i muszę przyznać, że y, pierwszy raz jem taką na zapiekance. Jak kocham oryginalne smaki, tak też lubię od czasu do czasu przyeksperymentować z nietypowymi dodatkami, a będąc we włoskiej restauracji chciałbym sobie zupgrade'ować oryginał o właśnie takie dodatki. No i wyszło poprawnie, ale bez szału, jakaś twarda ta szynka, ale broniła się smakiem. E, dodawała lekko słona, słonego posmaku, słonowate, jak to ma Mexicano T V, e, którego brakowało mi w serze i pieczarkach. Ser jakoś tam za bardzo się nie ciągnął, w ogóle całość jakby nie do końca gorąca, szczególnie było to czuć, e, po serze i pieczarkach, a ta masa pieczarkowa momentami była całkowicie zimna, e, więc pół minuty, minutę dłużej w piecu i efekt byłby lepszy, ale to mówię, to jakieś, jakieś takie dziwne było miejscami, e, że tak było, a nie po całości na przykład. E, co za tym idzie, czyli za krótkim okresie spędzonym w piecu pieczywo nie było aż takie chrupiące, jak tego oczekiwałem i jak dodatki mogą na pierwszy rzut oka, e, się wybijać smakiem, tak podstawa trochę leży i taka ocena jak cztery i pół na dziesięć pójdzie w eter, a przykładowo może jakbym wziął pizzę, to byłoby bardziej, e, byłoby lepiej, po prostu byłbym bardziej zadowolony. Najlepsza pizza, e, z Lublina też wleci na kanał, ale to trochę potem, może jeszcze w lato się tam wybiorę, bo teraz zaprezentuję wam jeszcze, e, polecanego Chinola, Chinola i tyle będzie z Lublina. Ostatnio wrzuciłem jakże polecane szaszłyki z lokalu Szaszłyki Zdrojowa, a wcześniej żeberka ze Świętego Michała i piri piri kebab, e, i pizzę także z tego lokalu, kto nie widział, to zapraszam. Dzisiaj ocena taka, a nie inna i lekki zawód, ale chciałem taką klasykę, powtórzę to raz jeszcze, z włoskimi dodatkami. E, nie do końca coś zagrało. Jak znacie jakieś miejscówki, gdzie zapiekanki wywalają z kapci, to dajcie znać w komentarzu. Pozdro.